Ćwiczenia z dominantą septymową, część czwarta. Poćwiczymy rozwiązywanie dominanty septymowej na tonikę. Najpierw przypomnijmy sobie, jak rozwiązują się poszczególne składniki D siedem. Pryma zostaje, przechodzi na taki sam dźwięk. Tercja dominanty jest to siódmy stopień danej gamy, czyli dźwięk prowadzący, dlatego rozwiązuje się w górę. Kwinta do dołu i septyma również do dołu. Popatrzmy na pierwszy przykład. Mamy zapisaną dominantę septymową kwint sekstową w tonacji A-dur. Podpiszmy jej składniki. Kwint sekstowy akord to jest pierwszy przewrót, czyli na dole jest tercja, potem kwinta, septyma i u góry pryma. I rozwiązujemy. Pryma zostaje. Septyma, czyli dźwięk D, idzie o jeden w dół. Kwinta, dźwięk H, również o jeden stopień do dołu. I tercja gis idzie o jeden stopień w górę. Teraz w tej tonice zamaluję prymę. Jest to dźwięk A. Mamy tonację A-dur, więc prymą toniki jest dźwięk A. Wszystko się zgadza. Kolejny przykład, tonacja F-dur. Przy kluczu jeden bemol i mamy zapisaną dominantę septymową terc kwartową, czyli drugi przewrót. Kwinta, septyma, pryma i tercja. I rozwiązujemy. Kwinta o jeden stopień do dołu. Septyma również o jeden stopień do dołu. Pryma zostaje i tercja o jeden w górę. I malujemy prymę F, F. Zgadza się, jest dwa razy F. Zawsze pamiętajmy, że w tonice będzie podwojona pryma. Trzeci przykład, tonacja C-moll. Mamy trzy bemole, B, S, A S. Siódmy stopień jest podwyższony. Pamiętamy, że budujemy na odmianie harmonicznej dominantę septymową. I jest trzeci przewrót, dominanta septymowa sekundowa, czyli najniższy dźwięk jest septymą, potem jest pryma, tercja i kwinta. I rozwiązujemy od dołu. Septyma, jeden stopień do dołu. Pryma zostaje. Tercja, jeden w górę. I kwinta, jeden w dół. I ten dźwięk podwojony jest prymą, jest to dźwięk C, bo jest tonacja C-moll. I ostatni przykład, tonacja H-moll. Przy kluczu dwa krzyżyki fis i cis, siódmy stopień podwyższony, czyli A I S. I mamy zasadniczą postać, czyli pryma, tercja, kwinta i septyma. I rozwiązujemy. Pryma zostaje, tercja, dźwięk A I S pójdzie na H, kwinta, czyli dźwięk cis o jeden w dół też na H i septyma, dźwięk E w dół na D. I w środku mamy dwa razy prymę, czyli dźwięk H, bo jest tonacja H-moll.